Wyobraź sobie, że znajdujesz się na środku wielkiego, zamglonego pola. Masz mnóstwo energii, twoje buty są wygodne, a ty jesteś gotowy do marszu. Robisz krok za krokiem, czujesz, że działasz. Jesteś zajęty, ale po godzinie marszu mgła nieco opada i orientujesz się, że kręcisz się w kółko. Zrobiłeś tysiące kroków, jesteś zmęczony, ale nie dotarłeś nigdzie. Dlaczego? Bo zabrakło ci punktów orientacyjnych. Większość z nas tak właśnie zarządza swoimi zadaniami. Jesteśmy świetni w robieniu kroków. Odpisujemy na maile, dzwonimy, załatwiamy sprawy. Ale bez wbitych w ziemię palików, które wyznaczają kierunek, to tylko puste przebiegi. Cześć, tu Maciek z kanału Maciek pięćdziesiąt sześć. Dzień siedemdziesiąty czwarty z trzystu sześćdziesięciu pięciu. Mam pięćdziesiąt sześć lat i robię eksperyment. Nagrywam jeden film dziennie przez cały rok, żeby sprawdzić, co da sama konsekwencja. Dziś porozmawiamy o brakującym ogniwie w naszym systemie. O czymś, co sprawi, że codzienne bieganie w końcu zacznie prowadzić cię do celu. Przez ostatnie dni budowaliśmy solidne fundamenty. Mamy już zasadę dwóch minut, która czyści drobiazgi. Mamy brain dump, który opróżnia naszą głowę. Mamy kalendarz, naszą świętą ziemię i listy kontekstowe, jak telefon czy supermarket. Wczoraj było o przeglądzie tygodnia, który to wszystko spina. Mogłoby się wydawać, że mamy już kompletny system. Ale czy na pewno? Mamy listę zadań, mamy kalendarz, a mimo to czujemy dziwny niepokój. Czujemy, że coś nam umyka, że gasimy pożary, ale nie budujemy domu. To dlatego, że brakuje nam poziomu pośredniego. Brakuje nam listy projektów. W metodologii G T D Davida Allena to właśnie projekty są tym elementem, który zmienia załatwianie spraw w osiąganie celów. Pozwólcie, że wyjaśnię to na przykładzie metafory palików w ziemi. Zacznijmy od definicji, bo tutaj najczęściej dochodzi do nieporozumień w świecie produktywności. Gdy słyszymy słowo projekt, myślimy o czymś wielkim, jak budowa mostu, napisanie książki, wdrożenie systemu I T w korporacji. To jest błąd. W świecie G T D definicja projektu jest prosta. Projekt to każdy pożądany rezultat, który wymaga wykonania więcej niż jednego kroku, aby go ukończyć. Brzmi banalnie. Zastanów się nad tym chwilę. Wymienić opony na zimowe. Czy to jest zadanie? Nie, to jest projekt. Dlaczego? Bo nie możesz wymienić opon w jednym magicznym ruchu. Musisz znaleźć te opony gdzieś w sieci, zadzwonić do warsztatu, umówić termin, zawieźć auto. Każda z tych rzeczy to osobny krok. Jeśli wpiszesz na swoją listę zadań wymienić opony, twój mózg to zignoruje. Będzie to omijał, bo dla twojej podświadomości to jest zbyt złożone. To samo dotyczy zdrowia. Zrobić badania okresowe. To nie zadanie, to projekt. Kupić prezent na urodziny żony. To projekt. Mała zmiana w słownictwie, Ale wielka nagroda w efektywności. Dopóki nie uznasz tych spraw za projekty, będą one wisieć nad tobą jak czarne chmury. Wróćmy teraz do naszej mgły z początku filmu. Jak w tym wszystkim odnajduje się lista projektów? Wyobraź sobie, że twoje życie, twój rok to jest wielkie pole. Twoje codzienne zadania, te małe rzeczy jak zadzwoń, kup, napisz, to są twoje następne kroki. Ale skąd wiesz, w którą stronę te kroki stawiać? Tu wchodzą projekty. Projekty to są paliki wbite w ziemię. Kiedy definiujesz projekt, na przykład zorganizować wyjazd w Bieszczady, to tak jakbyś poszedł na horyzont, wbił tam solidny palik i powiedział: idę tam. Od tego momentu każde twoje zadanie, jak nie wiem, kupić mapę, zarezerwować nocleg, jest krokiem w stronę tego konkretnego paliku. Bez listy projektów twoje zadania są jak rozsypane korale. Są chaotyczne. Kiedy masz listę projektów, zadania stają się ścieżką. Ta metafora palików ma jeszcze jedną głębszą warstwę. Palik jest czymś stałym, on się nie rusza. Zadania znikają. Robisz je i wykreślasz. A palik stoi tak długo, aż dotrzesz do celu. Aż projekt zostanie ukończony. Dlatego lista projektów nie jest listą do zrobienia. Jest listą do przeglądania. To jest twoja mapa terenu. Podczas przeglądu tygodnia podchodzisz do mapy i stwierdzasz: ok, ten palik to naprawa dachu. Czy zrobiłem już krok w jego stronę? Tak, zadzwoniłem do dekarza. Jaki jest następny krok? Spotkanie z dekarzem. Widzisz różnicę? Palik trzyma kierunek. Zadanie posuwa cię naprzód. Jak to wygląda w praktyce? Nie potrzebujesz skomplikowanego oprogramowania. Wystarczy kartka papieru w twoim notesie albo osobna lista w telefonie, nazwana po prostu projekty. Co tam wpisujemy? Same rezultaty. Nie pisz tam szukanie hydraulika, to jest czynność. Napisz rezultat końcowy. Cieknący kran w kuchni naprawiony. Napisz angielski na poziomie B dwa opanowany albo garaż posprzątany. Taka forma zapisu w czasie dokonanym działa na mózg motywująco. Twój mózg widzi cel, widzi ten wbity palik i podświadomie szuka drogi, żeby tam dotrzeć. Ważna uwaga, często mamy tendencję do wrzucania na tę listę wszystkiego, co nam przyjdzie do głowy. Łącznie z marzeniami, typu nauczyć się japońskiego czy zwiedzić Peru, których realnie nie zamierzamy robić w tym tygodniu. Pamiętaj o lodówce i szafce, o których mówiliśmy parę dni temu. Lista projektów to są rzeczy, które są aktywne. To paliki, do których idziemy teraz. Marzenia i plany trzymamy na liście może kiedyś. Nie zaśmiecamy sobie pola widzenia palikami, do których nie zamierzamy iść w tym tygodniu. Dobra lista projektów dla aktywnej osoby zawiera zwykle od trzydziestu do stu pozycji. Tak, dobrze słyszałeś. Jeśli myślisz, nie mam tylu projektów, to prawdopodobnie wciąż trzymasz wiele z nich w głowie jako luźne myśli. Kupić nowe okulary, zaszczepić psa, zorganizować rocznicę ślubu, naprawić drukarkę. To wszystko są projekty.
To wszystko są paliki, które musisz wbić w ziemię, żeby przestać się martwić, że o czymś zapomnisz. Podsumowując, twoje zadania to kroki, twoje projekty to paliki w ziemi, które wyznaczają kierunek. Bez palików będziesz chodzić w kółko, nawet jeśli będziesz chodzić bardzo szybko. System G T D, który budujemy, ma Ci dać nie tylko efektywność, ale przede wszystkim spokój ducha. A spokój bierze się z pewności, że wiesz, dokąd idziesz. Że żaden palik się nie przewrócił, a Ty o nim nie zapomniałeś. Małe zadanie na dziś. Spójrz na swoją obecną listę zadań. Jestem pewien, że znajdziesz tam przynajmniej jedną pozycję, która tak naprawdę jest ukrytym projektem. Coś w stylu zrobić porządek w papierach albo lekarz. Wykreśl to z listy zadań, wpisz to na nową listę projektów jako dokumenty uporządkowane albo zdrowie przebadane, a potem wróć do listy zadań i dopisz tylko jeden pierwszy, następny krok. Jaki ukryty projekt znalazłeś u siebie? Jaki palik wbiłeś dziś w ziemię? Napisz w komentarzu. Okej, dziękuję, że jesteś tu ze mną. Jeśli ten odcinek był przydatny dla Ciebie, łapka w górę. Jeśli ciekawi Cię, jak skończy się ten eksperyment, subskrybuj. Widzimy się jutro. Cześć!